Cześć, witam serdecznie. Moi drodzy, postanowiliśmy dla Was nagrać bardzo szybki, spontaniczny wręcz filmik pokazujący przy pomocy systemu nightVision, jak bardzo dużo ciepła wydziela z siebie samochód, szczególnie sportowy samochód. Już teraz możecie mnie za chwilę obejrzeć w tej termowizyjnej kamerze. Widać, że tu i ówdzie widać ciepło, ale na przykład ręce na ten moment może jeszcze zbyt ciepłe nie są. Żeby zobaczyć na żywo, jak to wygląda, ja Wam to pokażę tu i teraz. Pocierając ręce, podniosę ich temperaturę i zobaczycie, że kamera termowizyjna z pewnością to dostrzeże. Tak to wygląda w przypadku człowieka, a jak to wygląda w przypadku samochodu? Tutaj zapraszamy Audi R S siedem, które jak widać jest po dosyć intensywnej jeździe, a więc widzicie już doskonale, że ma rozgrzane hamulce, tarcze z przodu, tarcze z tyłu. I tutaj wszystko w okolicy e, silnika jest bardzo mocno rozgrzane, zresztą pod koła ta energia aż bije. Natomiast chcemy zrobić coś więcej. Drugą część tego filmu nagrywamy parę dni później, kiedy przed kamerą termowizyjną mogliśmy postawić Mercedesa E Q C i teraz dopiero zdradzam, po co ja nagrywam ten film. E, tak naprawdę w tym miejscu mógłby stać każdy inny elektryk, bo nie chodzi wcale o Mercedesa, chodzi o to, jak samochody elektryczne zarządzają swoją energią. Ten samochód przed chwilą został tu przegoniony, parę przyspieszeń, parę ostrych hamowań i popatrzcie przez kamerę termowizyjną, jak to wygląda. Widzimy, że rozgrzane są przednie tarcze, bo z większej prędkości również i one brały udział w ostrzejszych hamowaniach. Tylne tarcze praktycznie ledwo widoczne. Widać też, że delikatnie rozgrzane są opony i w zasadzie żadnego tutaj ciepła za kołem, żadnego ciepła od silnika, ani od jednego, ani od drugiego. W zasadzie jedyne w miarę świecące fragmenty tego samochodu to jest przód, który jest rozgrzany przez słońce, które dzisiaj świeci bez przeszkód, więc cała ta wierzchnia warstwa z punktu widzenia kamery termowizyjnej może się też świecić. Natomiast samochód elektryczny nie generuje praktycznie wcale energii cieplnej, co oznacza, że to jest odpowiedź na pytanie, dlaczego samochody elektryczne są bardziej wydajne. Po prostu nie marnują energii w swoich bateriach na bezsensowne ogrzewanie wszystkiego naokoło. Cała energia idzie w ruch.